Witam, witam. Dzisiaj będzie odcinek Wieczorne obowiązki u kur. Bo muszę pozamykać to moje stado na ten rok. Jeszcze tutaj, jeszcze tam pozbierałem, pozbieramy jajeczka i damy kacz. O, kaczka już, już, już czeka na wodę. Muszę ja trzymać, bo muszę wodę im. Już jesteśmy. Wodę nalałem już im. Muszę jutro. To jest mój młody sabo. Już im wodę dałem. Niestety. Jeszcze muszę to kurde. Czasu nie mają u nich. Jak wracałem po szkole. Jak wracałem po szkole, to byłem na robocie. Wiem, że moje odcinki są nudne. Wiem, że mam wadę wymowy, ale proszę, oglądajcie je. Te trzysta trzydzieści subów. Muszę pozamykać. Okienko im kurwa. O, moja kaczka. Tą butelkę muszę. Jedzenie bym im dał, ale mm, na razie im nie daję. Jutro im dam samego rana. Ja im wodę muszę przynieść. Przynieść. Tak się... No to będę tytuł Wieczorne obowiązki u kur. Taki tytuł. I kaczka pije. Jutro mam sobotę wolną. Ale bym musiał o szóstej, bo nie wiem, o jedenastej do... o dziesiątej do pracy chyba. No i tak.
Jutro. A, mam taki pomysł na kanał. W sobotę będą vlogi same. Gdzie będą wieczorne obowiązki, jeden dzień ten. Sobie pozbieram to jajko. O, takie piękne. Sub, sub, łapkę górę. No i elo.